Horoskop na 4 tygodnie dla Pani Aneczki. Spójrzmy sobie na początku, co runy nam tutaj powiedzą. Już patrzymy sobie, Pani Aneczko. Mam dzisiaj różne karty. Już patrzymy sobie. Pierwsza runa mówi tutaj o zatrzymaniu przede wszystkim. Zatrzymaniu, spokoju, takim wejściu w głąb siebie. Druga runa jest to Odala. Mówi o sprawach związanych z domem, z życiem uczuciowym. Bardzo dobrze. Idą tutaj energie właśnie myślenia, działania, jakiejś inspiracji. Będziemy coś otwierać. Dalej, bardzo dobra runa szczęścia, runa działania, runa napłynięcia dobrej energii. W środku troszeczkę zadbać o zdrowie, czyli to może być środek tygodnia, tutaj troszeczkę zadbać o zdrowie w sensie pozytywnym, ale jest silna opieka sił wyższych, silna opieka sił wyższych, która mówi. Podejrzyjmy sobie jeszcze jedną runę, jest to runa pusta. Będziemy zmieniać coś pod koniec miesiąca. Coś zmieniać, do czegoś wchodzić. Dobrze, spójrzmy sobie dalej, na co zwrócić uwagę przez najbliższe 4 tygodnie. Już patrzymy sobie, Pani Aneczka. Już patrzymy. Dużo pracy, spokoju, stabilności. Bardzo dobry czas na życie uczuciowe, czyli to, co nam runy pokazały przede wszystkim. Tutaj duża uwaga przede wszystkim na jakieś podróże, przy podróżach, dobry czas w ogóle na to, też dobry czas na sprawy finansowe. Te energie tutaj jakby przychodzą. Duża uwaga u Ciebie troszeczkę na takie sprawy związane z nogami, z kręgosłupem, z żyłami, ale też taka karta, która mówi tutaj uwaga na zdrowie kobiety, na jakieś ciśnienie, na takie sprawy związane tutaj z tym. Pod koniec właściwie miesiąca może być czas na jakieś sprawy, przede wszystkim tutaj urzędowe, uważać, żeby czegoś po prostu nie przegapić. Spójrzmy sobie, jak się będą układały energie w pracy. Już patrzymy sobie, zmienimy sobie kartę. Już patrzymy, jak się tutaj potoczy miesiąc w pracy. Ja lubię sobie często zmieniać rozkłady. Dlaczego? Dlatego, że czasami mi się niektóre rozkłady nudzą. Często mam dużo takich rozkładów swoich autorskich. Już patrzymy sobie, jak tutaj będzie wyglądała praca u Pani Aneczki. Pani jest po jakimś awansie, tutaj widać. Jest opieka, jest działanie, ta energia idzie bardzo mocno. Przede wszystkim piękne te energie są przy pracy. Spokoju, stabilizacji, opieki przede wszystkim, sił wyższych też, ale też takich spraw związanych z awansem. W sprawach finansowych u Pani jakieś takie zatrzymanie, natomiast potem tak jakby coś się odblokowywało i coś na nowo po prostu tutaj szło.
W życiu uczuciowym miłość, pokonanie jakiegoś wysiłku, działanie w sensie właśnie pozytywnym. Tutaj będzie Pani coś zmieniała, będzie Pani gdzieś szła w sensie tutaj pozytywnym, więc te karty są naprawdę bardzo przyjemne, bardzo takie miłe. Przede wszystkim zdrowie, troszeczkę uwaga na sprawy kobiece, głowę, kręgosłup, tutaj stawy, układ krążenia. Spójrzmy, co karty Archanioła Michaela mówią do Pani. Już patrzymy sobie. No proszę, silna opieka, silna opieka sił wyższych nad Aneczką. Przede wszystkim Ty i Twoi bliscy są, aniołowie patrzą z góry w sensie właśnie pozytywnym. Cudowna karta, przepiękna karta, dobrych energii, przepięknych kolorów. Jak widzicie, to jest bardzo ważne.